Wow. And this is season. Wow. Nice. Ah, and rambutans. Witam z nad Atitlan i dzisiaj pokażę i powiem, ile kosztują pewne egzotyczne owoce. Miałam ich więcej, kręciłam film, ale no nie wypalił. Mam nadzieję, że ten wypali, bo tu trochę wieje. Bo odkryłam e, ciekawe owoce. Tutaj e, jeden taki ciekawy, drugi na pewno znacie. Pokażę i powiem, ile kosztuje. A? Mam tutaj skitrany. To jest owoc, który możliwe, że znacie z Europy, bo można spotkać. Papaja. Takiej wielkości papaja, gdzieś mojej głowy, kosztuje osiem do dziesięciu kekali. Troszkę większa piętnaście. Ale udało mi się już ten rozmiar kupić za piątkę. W zależności gdzie, jak się handluje. I w zależności w jakim stadium dojrzałości jest, bo jak już jest przedojrzała, to możecie dostać taniej. Albo z darmo też czasem dają. A z przetnej pokażę, jak wygląda taka papaja. I mam też nakręcone, jak e, wygląda drzewo papai, dlatego pokazuję owoc. Z takim wyglądem na pewno do śniadaniówki mnie nie wezmą. Chcę wam pokazać, jak rośnie papaja. Takie drzewko. Widzicie? Malutkie. No tak więcej niż moja umiem ręką objąć. I to drzewo widziałam praktycznie wszędzie na świecie. Ono urośnie wszędzie, mam wrażenie, na skalę. Tutaj rośnie pomiędzy plantacjami. W tych plantacjach kawy zazwyczaj rosną też banany, które też potrzebują e, takiej wysokości. A ta jeszcze ma malutkie tam <laughs> owoce. I po tych plantacjach się pałętam. Węża już spotkałam. I sprawdza się jednak e, to twierdzenie, że jeżeli robi się troszkę hałasu, tąpie, to on ucieknie. Rzeczywiście. Bo tak mnie zmroziło, nie żebym tam bohaterkę odgrywała.
Też się boję. Ale jak widzę, że zwierz ucieka, to czego mam się bać? I tylko wystarczyło, że nogę podniosłam i nawet nie zdążyłam nakręcić na kamerę, także nie ma się co bać. Ja przytnę e, tak w poprzek, bo muszę to transportować jeszcze. <laughs> Oj. Tniemy. Ma, jestem przygotowana dzisiaj, nożyk w akcji. Bo ona ciekawie wygląda w środku. <laughs> Tak wygląda. I tutejsze papaje są bardzo dobre. W środku tych tutaj nasion raczej się nie je, chociaż słyszałam, że co niektórzy jedzą. Ukroję kawałek i spróbuję. Bo są słodkie, czasem można dostać i nie mają smaku. A niedojrzałe papaje w Azji je się jako papaja sałatkę. Mega ostra. <laughs> Przynajmniej w Tajlandii. Ale ja lubię. Ale już miałam takie, że nie szło ich zjeść. Tak tylko ten. I wiecie co? Najlepiej to, to przekroić sobie w poprzek, wybrać łyżką te e, nasiona. Jak e, obieracie, to dość dużo skórki e, ściągaj. Mm? Mmm, pycha, naprawdę. I to jest owoc, który nie zawiera dużo węglowodanów, nie ma dużo cukru w sobie. A gdzieś tam wyczytałam, że kobiety w ciąży nie wskazane, żeby dużo spożywały. Naprawdę, może powodować poronienia. Tak też słyszałam. Także nie przesadzać, z niczym nie przesadzać. Ale ogólnie bardzo dobry w sałatce. Eee, a w szejkach mi tak osobiście nie smakuje, chociaż ludzie jedzą, ale ja, ja lubię jako dodatek do sałatki, bo jest nie jest aż tak słodki, naprawdę. I, I ja go na przykład stosuję, jak mam problemy żołądkowe. Tego nauczyłam się w Kambodży. Tym się można wykurować. Przynajmniej mi służy. Są ludzie, co nie umią po tym owocu spać. Ja śpię doskonale. Nie ma, nie ma problemu. A, przechodzę do następnego. Także jak jesteście, kupujcie, bo w Europie szalenie drogi, naprawdę bardzo drogi. Taki, taki kosztuje buch, no. A tutaj parę praktycznie groszy. I takie coś to mi starcza na dwa trzy dni.
Do śniadania, bo tak zazwyczaj jem albo po południu. Jako przekąska. P. Kosztujcie, próbujcie. A wiecie, papaje widziałam największe w Boliwii i one naprawdę miały ponad pół metra. Do tego stopnia rosną. A teraz pokażę Wam owoc. Tak wygląda. Tutaj na niego mówią zapote. Pisze się przez Z i przez S. Po polsku oczywiście się całkiem inaczej nazywa. Napiszę, <laughs> bo nie zapamiętałam. Rozkroję i pokażę. I skosztujemy, jak smakuje. <laughs> Jak ostatnio rozkrojowałam, to się nie chciał rozkroić. Ale ten widzę, że jest, jest super dojrzały. Kupiłam przedwczoraj, żeby, żeby dojrzał. Naprawdę niektóre owoce muszą poleżeć. Papaje też. Chcę wam pokazać, jak wygląda w środku, bo jest fajny. Tak. No. I ta, ta pestka jest niesamowita. Pokażę. Wow, fajnie odszedł. Ostatnio nie odszedł. Normalnie wygląda jak kasztan. Ale wielka, nie? <laughs> A teraz co do smaku tego owoca. Taki sobie. I z tego, co wyczytałam, występuje w różnych kolorach. Tutaj jest taki pomarańczowy, jest też i czarny, i jest i e, biały w Wietnamie, z tego co widziałam, i e, nawet e, żółty. I tutaj, e, i w tych krajach tutejszych dają go do szejków, e, miksują z mlekiem i różnymi owocami i w ten sposób go jedzą. Włożę. <laughs> Bo mam nadzieję, że, że to tak jak w przypadku awokado. I ten owoc e, kosztował mnie pięć kecali, jak je pojedynczy kupuję. Em, e, chciała trzy sztuki kupić, to za dziesięć dostanę. Hmm? I one są gdzieś takie, takie wielkości tutaj, takiej, troszkę większe, mniejsze, różne. Ale e, czytałam, że mogą osiągać nawet trzy kilo. Mhm. I teraz jak smakuje? Zjemy zaraz. Zjemy, skosztujemy. Kroję. Ja już, ja już jadłam, do śniadania sobie jem do sałatki owocowej. Mm. Mi on przypomina takie suszone owoce, naprawdę. A skórkę ma taką, jakby to, nie wiem, jak jakiś taki kamień, ale dość obłazi. No. Jak suszone owoce. Jak się taki kompot suszonych owoców robi. Tak, tak mi to smakuje. I mi się wydaje, że w Wietnamie już tego białego też kiedyś próbowałam. Mówi się, że ten owoc ma właściwości lecznicze. Stosuje się go na problemy żołądkowe, ale również na problemy żylne i ból głowy.
A podobno w czasie wojny latynoamerykańskiej ludzie tutaj zajadali się owsianką właśnie z tego a, owoca. Także <laughs> ma power. To był akurat czysty przypadek, że wybrałam papaję i ten owoc. I zapote, ten owoc nazywa się e, papają tutejszą. <laughs> Czyli mają coś wspólnego. Czysty przypadek, naprawdę nie wiedziałam. Dopiero teraz jak przeczytałam. A jakby ktoś chciał, to mogę posłać e, pyski. Tylko że wiecie, tutaj poczta nie działa. To znaczy działa, ale nie przesyła. <laughs> Pozbieram się i lecę.